Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem jestem sam. Nie wziąłem rowera. Wybrałem się w trzydniową wędrówkę. Dwie noce chcę spędzić w lesie. Wędrówka w ogóle odbędzie się tylko i wyłącznie w lesie. Celem, celu nie ma żadnego w sumie. Jest tylko obcowanie z tą oto naturą. Cisza, spokój, wychillowanie się. To jest właśnie mój cel. <laughs> Także zapraszam do oglądania. I to tyle na początek. Yo! Pierwsze dziesięć kilometrów już za mną. Ech, przeszedłem w dwie godziny dwadzieścia, to rad, no chyba nieźle. I muszę powiedzieć, że takie nasuwają się takie spostrzeżenia odnośnie, porównując e, piesze wędrówki, przemieszczanie się na nogach, a, a jednak rowerem. Kurde, to muszę powiedzieć, że rowerem jest jednak chyba zdecydowanie łatwiej. Tu jednak muszę ten cały ekwipunek, a niosę tam hamak, no całe moje wyro tak naprawdę. No muszę to dźwigać na plecach. Jednak na rowerze wsadzi się to w sakwy, czy tam w jakieś torby. No i nie trzeba tego tam targać na tym, na swoich plecach. Uff, no.
To jest takie moje pierwsze spostrzeżenie. Ale co jest plusem? To jednak wolniejsze przemieszczanie się i muszę powiedzieć, że bardziej obcuję się z tą, z tą naturą. W taki oto sposób właśnie. No. Rowerem jednak się przejeżdża szybko, no nie zwraca się uwagi na, na uwagi na, no kurde, na wszystko. Jednak tu się mknie. Hmm. Fajnie. Chyba będę musiał piesze wędrówki, no, do moich wypraw wkleić na, na stałe. No, cał, całkiem ciekawie. Trzeba się przez to przedzierać.
Ha, dokładnie siedemnasty kilometr i siedemset siedemdziesiąt siedem metrów za mną. O, ale musiałem już stanąć i dać odpocząć zmęczonym nogom w jakiejś tu rzeczce, nie wiem, strumyczek. O, uuu, zimniutka woda. O, petarda. Uff, ale super. Dobra, opuszczam już rzeczkę. piętnaście minut w lodowatej wodzie. Mm, petarda. Można cisnąć dalej, jak mówiłem. O, już mam prawie osiemnaście kilometrów. Także teraz trzeba odbić gdzieś do jakiegoś sklepu. Mamy mały problem. Tak jak mówiłem, woda się kończy. A tu internetu nie ma. Kurde. Wiem tylko, że będę przechodził gdzieś obrzeżami jakiegoś małego miasteczka. Spróbuję się tam skierować do tego miasteczka. Mam nadzieję, że będzie na tyle duże, żeby był chociaż jeden mały sklepik. Hmm. Chyba się zgubiłem. Kurde, tutaj pełno drzew. Tu coś takiego. Ta droga jest gdzieś tam. Dobra, idziemy dalej. O! <laughs> Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Znalazłem sklep, zaopatrzyłem się w wodę. Jakieś bułeczki jutro na śniadanie i dzisiaj na kolację. A miasteczko okazało się wcale nie takim małym miasteczkiem.
O kurde. Takie fajne miejsce mi się udało znaleźć. Jakiś stawik mały. No, bynajmniej jakaś woda. Dobra, trzeba chwilę odpocząć. I trzeba by było chyba coś zjeść. Tak, zdecydowanie jemy. No, nie wiem, czy to już mówiłem, ale jak tak, no to się powtórzę. Takiego sposobu przemieszczania się próbuję pierwszy raz i niesamowicie mi się podoba. Nie powiem, jest cięższy niż jeżdżenie na rowerze z sakwami, ale naprawdę jest wow. Na chwilę obecną mam dwudziesty ósmy kilometr, osiem, siedem i pół godziny w, tra- w trasie. I no czuję się rewelacyjnie. Nie powiem, żeby tak było od samego początku, bo nie. No, muszę powiedzieć, że już po trzecim kilometrze byłem, miałem pierwsze momenty zwątpienia, później około szóstego, siódmego, ale ja, jak to ja, lekko się zmusiłem. No i jest jak jest, jest już prawie trzydziesty kilometr. I cieszy mnie to, że się nie poddałem. Naprawdę. Kurde. Mega, mega. Jeszcze takie właśnie szlaki jak te ze strumyczkiem obok. Wow, petarda. Petarda. Tutaj rowerem no raczej bym nie dojechał. No, chyba że M T B-kiem. Ale też no obciążony, no raczej nie. Uff. Fajnie. Fajnie, dobra, cisnę. Jeszcze znaleźć gdzieś. O, no pięknie. Jakieś miejsce do podhamaczek. No, ale chciałbym jeszcze jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu dzisiaj kilometrów dobić. Jest młoda godzina, chyba osiemnasta, no może po osiemnastej. Zaraz zerkniemy. No, osiemnasta piętnaście. Także mam jeszcze godzinę, może dwie na chodzenie. Uff. Idziemy.
Dzień dobry bardzo. Oj, mamy godzinę szóstą trzydzieści, a ja już na nogach. Spało się rewelacyjnie, jak zawsze. Rześki poranek. Hmm. Trzeba jakąś kawkę obpędzlować z bułeczkami słodkimi, które wczoraj kupiłem. O, mam nadzieję, że przetrwały.
Nie wygląda ciekawie, ale pachnie już dużo lepiej. Ale muszę powiedzieć, że bardzo smaczne. No. Mm. Naprawdę, jeszcze bułeczka by się do tego przydała. No ale chwilowo nie posiadam. No. Mamy siódmą, ósmą godzinę już mojej wędrówki. Jestem na dwudziestym siódmym kilometrze. Do miejsca docelowego, do mojego noclegu około dziesięć kilometrów. No, czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, drugiego dnia moich wędrówek. Dzisiaj zaraz, jest godzina dwudziesta dwadzieścia sześć dokładnie. Dzisiaj przeszedłem dokładnie trzydzieści siedem kilometrów. Jakby co, to nara, do jutra. Yo. Boom.
No, a więc ruszyłem. Przede mną ostatnie dwadzieścia kilometrów. Tobie chciałem podziękować za to, że dotrwałeś do końca.